Regularnie w naszej branży pojawia się jakiś nowy przebój, a razem z nim nowa moda, do której czasami desperacko próbują się podpiąć inne studia. Kiedyś mieliśmy modę na gry MOBA, kiedy indziej na karcianki, ostatnio na Battle Royale i dawno temu połowa gier chciała się upodobnić do serii G T A, więc trochę tego było. I o ile często takie produkcje powstające na jakiejś fali szału nie robią, to silna konkurencja działa zazwyczaj na korzyść, bo twórcy muszą się starać, walczyć o graczy, a sam pomysł też jest intensywnie rozwijany i udoskonalany, ale są też takie przypadki wielkich hitów, które z jakiegoś powodu nie doczekały się konkurencji, a zdecydowanie by im się przydała.
Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said
Sztandarowym przykładem tego jest seria The Sims, która szybko stała się jedną z największych dojnych krów Electronic Arts. Każda kolejna część to kolejne dziesiątki dodatków i zestawów przedmiotów, które często są identyczne jak te z poprzednich części. Gdybyście chcieli kupić podstawowe Simsy cztery ze wszystkimi dużymi dodatkami, to oficjalnie musielibyście dzisiaj wydać prawie dwa tysiące złotych i kolejny ponad tysiąc na zestawy akcesoriów. W niczym nie pomoże wam najdroższy abonament E A Play Pro, bo w nim znajduje się jedynie podstawowa czwórka. To nie jest żadna tajemnica, że Electronic Arts specjalnie dzieli zawartość gry w taki sposób, żeby wycisnąć z niej jak najwięcej kasy. I mogą to zrobić, bo jaka jest alternatywa dla Simsów? Pytanie, dlaczego do tej pory nie powstało praktycznie żadna bezpośrednia konkurencja, która mogłaby poprawić tę sytuację? Simsy są od wielu stron serią wyjątkową, nie tylko ze względu na pomysł, ale również na bardzo specyficzną grupę odbiorców. Jestem daleko od tego, żeby rzucać takimi stereotypami i nazywać Simsy grą dla dziewczyn, ale faktem jest, że większość jej odbiorców to płeć żeńska, o czym informowali często sami twórcy. The Sims to dla wielu fanów serii często jedyny kontakt z grami, a oni sami nie myślą też o sobie jako o graczach. Nie interesują się branżą, nie śledzą newsów ani nowych premier, więc nie tylko bardzo trudno byłoby dotrzeć do nich z zupełnie nową marką, nawet gdyby się to udało, to nieważne jak taka alternatywa byłaby lepsza, to mogliby nie chcieć odwracać się od serii, którą doskonale znają i lubią od lat. Ale to nie znaczy, że projekty w stylu Simsów w ogóle nie powstają, chociaż trzeba szukać raczej wśród niezależnych twórców. Jednym z ciekawie zapowiadających się jest chociażby Paralives. Abstrahując od tego, jak ta konkurencja wcześniej wyglądała, to po tym jak Konami zrobiło faul na Pro Evolution Soccer, FIFA stała się praktycznie monopolistą wirtualnej piłki nożnej. Sytuacja FIFA przypomina tą z Simsami, to znaczy tutaj też mamy bardzo specyficzną grupę odbiorców, dla której wirtualna piłka to jest często jedyny lub jeden z niewielu kontakt ze światem gier. Nie zastanawiają się oni nad istotnymi zmianami, wartymi pieniędzmi za nową grę, nie poświęcają chwili refleksji nad jednym z najbardziej inwazyjnych systemów mikropłatności, jakie widziała nasza branża. Po prostu idą raz w roku do sklepu po grę z serii, którą od wielu lat znają i lubią. Pomijając już przywiązanie fanów, to ewentualne stworzenie konkurencji miałoby dodatkowy spory problem. Gracze oczekują w produkcjach tego typu, że będą mogli zagrać swoimi ulubionymi klubami piłkarzami, a to wymaga wykupienia mnóstwa drogich licencji i podpisania umów. O tym, jakie bywają z tym problemy, przekonało się też samo Electronic Arts, które prawdopodobnie od przyszłego roku straci prawa do nazwy FIFA. I tym ciekawsze jest, jak to wpłynie na markę i czy jakaś konkurencja nie postanowi tego wykorzystać. Niby od samego początku Pokémony miały swoją konkurencję w postaci chociażby Digimonów, ale po latach trudno uznać to za jakieś prawdziwe zagrożenie. Faktem jest, że Pokémony to jedna z najpotężniejszych marek na świecie, która wyszła daleko poza growe podwórko. Do tego stopnia, że fani Pokémonów praktycznie w ciemno biorą kolejne produkcje spod tego szyldu, co jak wiemy nigdy nie działa zbyt dobrze na twórców i wydawców. Ale o tym, dlaczego bardzo by im się przydał zastrzyk zdrowej rywalizacji, to najlepiej opowie wam ekspert od Pokémonów.
Z tym ekspertem to bym nie przesadzał, bo Adzior raczej wie o Pokemonach więcej niż ja. Ale za to ja jestem człowiekiem, który poproszony o pomarudzenie na temat The Pokémon Company może nie zamykać się przez godzinę. Jeżeli Pokemonom nie są w stanie zagrozić uznane marki, czy to na świecie jak Digimony, czy przede wszystkim w Japonii jak na przykład Medaboty, to nie zagrozi im nikt. I dotyczy to też zapewne DokeV, które zapowiada się rewelacyjnie, ale ma jeden minus. Nie jest Pokemonami. Ta kura znosi jajka ze złota tak czystego, że firma może dosłownie nazywać się firma od Pokemonów. Kolejne odsłony głównej serii mogą wyglądać jak gry sprzed dwudziestu lat, mieć przy tym spore problemy z trzymaniem stabilnej liczby klatek na sekundę, mogą być okrojone z różnych feature'ów, wypełnione innymi, o które nikt nie prosił, a i tak będą miały wysokie oceny. No i przede wszystkim absurdalne wyniki sprzedażowe. Ostatnio okazało się, że w Stanach Zjednoczonych sprzedaż gier z tej serii znalazła się w najwyższym punkcie od dwutysięcznego roku, mimo że kompletnie na to nie zasługuje. Jedyne, co mogłoby sprawić, że Pokémony przestaną być robione taśmowo i po taniości, to realna konkurencja, ale skoro pomimo naprawdę wielu prób nie udało się nikomu takowej stworzyć, to chyba nawet nie ma co trzymać kciuków.
Nie to, żeby brakowało nam gier R P G w świecie fantasy, właściwie to nie wiem, czy istnieje bardziej przesycony gatunek w grach. Mimo to jest jakiś powód, dlaczego tak bardzo wyczekujemy akurat kolejnej części The Elder Scrolls i dlaczego Skyrim cały czas się tak dobrze sprzedaje.
And we got a lot of well-deserved criticism.
Bo nie chodzi przecież o to, że Bethesda to jest takie fantastyczne studio, a Todd Howard to taki wspaniały wizjoner, który sprawia, że wszystko, czego dotknie, po prostu działa.
You dork. Go back to the chess club. Who's laughing now? Yes, I was in the chess club.
Wink, wink. Sam Skyrim mimo kolejnych reedycji wyraźnie się zestarzał. Poza tym od pierwszej premiery można było też zrobić bardzo długą listę rzeczy, które delikatnie mówiąc mógłby robić lepiej. Sama Bethesda za to zamiast po prostu dać nam szóstą część, to wolała przez te jedenaście lat wydawać te kolejne edycje Skyrima z dopiskami Legendary Ultimate The Bestest Super Duper Edition.
It's kind of a weird moment. Who's laughing now?
Które najwyraźniej się za każdym razem sprzedawały, więc nie wiem, czy to jest przyzwyczajenie graczy, siła marki, czy The Elder Scrolls naprawdę okazał się tak bezkonkurencyjny w tym, co robi. O tym można dyskutować. Natomiast serie Wasteland i The Outer Worlds już pokazały, że da się zrobić lepszego Fallouta i to samo przydałoby się starożytnym zwojom. Chociaż Skyrim jest wyjątkowy, to jeśli chcemy zagrać w jakieś fantasy R P G, to przynajmniej mamy potężny wybór. A co jeśli chcielibyśmy przeżyć wielką, fabularną przygodę w kosmosie? To jest przykład, który podrzucił mi Adzior.
Go!
I im dłużej o tym myślałem, tym trudniej było mi się nie zgodzić. To nie jest tak, że brakuje nam gier action R P G albo rozgrywających się w kosmosie, ale gdy na celowniku mamy wielką space operę lub science fiction nastawione na akcję i fabułę, to dobry wybór jest praktycznie tylko jeden. Myślę, że to jest jeden z powodów, dlaczego tak wiele osób czeka na nową grę z uniwersum Gwiezdnych Wojen, która nie jest kolejną sieciową strzelanką. Jedi Fallen Order było niezłe, ale też nie zaspokaja do końca tej potrzeby, dlatego między innymi tak wiele osób liczy na kolejnego Kotora, dlatego zapowiedziany remake pierwszej części wzbudził takie poruszenie. Sam Mass Effect ponoć ciągle żyje, to znaczy oryginalna trylogia w zremasterowanej wersji jest grywalna jak nigdy wcześniej, a na horyzoncie podobno w produkcji jest nowa część, ale zarówno Andromeda, jak i obecna kontynuacja BioWare pokazują, że nie zaszkodziłaby nam porządna alternatywa, tak na wszelki wypadek. Chociaż pytanie, na ile to Mass Effectowi przydałaby się konkurencja, a na ile po prostu nam przydałoby się dobre, fabularne action R P G w klimacie, powiedzmy, serialu The Expanse. W sensie nie mówię o przygodówce The Expanse, nad którą pracuje Telltale, raczej nie o to mi chodzi. A jakie wy znacie serie lub gry, którym zdecydowanie przydałaby się porządna konkurencja czy alternatywa, bo twórcy zaczęli odlatywać coraz dalej w stronę gwiazd? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. No, siema!